Cześć, przyjaciele. Dziś porozmawiamy o nowym BMW X1 crossoverze, który stał się jeszcze nowocześniejszy, bardziej zaawansowany technologicznie i droższy. Ale czy jest wart swojej ceny? Sprawdźmy. BMW X1 trzeciej generacji to nie tylko lifting, to niemal rewolucja. Stał się większy, wygląda bardziej prestiżowo i pod względem designu niemal nie ustępuje starszym modelom X3 czy nawet X5. Wnętrze jest jeszcze nowocześniejsze. Minimalistyczna kabina, duży zakrzywiony wyświetlacz. System multimedialny iDrive 8, wygodna ergonomia i przyjemne materiały. Ale najważniejsze to gama wersji, dostosowanych do różnych stylów jazdy i preferencji. Wersje BMW X1 sDrive18i, podstawowa wersja benzynowa. Silnik pierwszy 5 turbo, 136 km. Napęd na przednie koła, idealna dla tych, którzy szukają ekonomicznego auta miejskiego. xDrive23i, dwulitrowy silnik turbo, 218 km, plus miękka hybryda. Napęd na wszystkie koła, przyspieszenie do setki w około 7 sekund. Jeden z najlepszych wyborów pod względem dynamiki i zużycia paliwa. sDrive18d, xDrive20d, wersje wysokoprężne. 150 i 163 km. Idealne na długie trasy i dla osób ceniących oszczędność. xDrive25e i xDrive30e to hybrydy plug inaczej. Do 80 km zasięgu na samym prądzie. Wersja 30e oferuje aż 326 km łącznie. I naprawdę czuć to na drodze. iX1 xDrive30 w pełni elektryczna wersja. 313 km, przyspieszenie do setki w 5,7 sekundy. Zasięg do 440 km według WLTP. Jeden z najlepiej sprzedających się elektrycznych crossoverów BMW w 2024 roku. Wersje wyposażenia i ceny X1 dostępny jest w kilku stylach. xLine, klasyczny i stonowany wygląd. M Sport, sportowe akcenty, bardziej agresywny design, obniżone zawieszenie, sportowa kierownica i duże felgi. Ceny zaczynają się od około 39 tysięcy euro. Z dodatkowymi opcjami łatwo przekroczyć od 65 do 70 tysięcy. Podsumowanie: nowe BMW X1 to prawdziwy samochód uniwersalny. Nadaje się zarówno do jazdy po mieście, jak i na dłuższe trasy. Chcesz prostoty? Wybierz sDrive18i. Szukasz emocji z jazdy? Postaw na xDrive23i. Cenisz ekonomię? Diesel to dobry wybór. Chcesz przyszłości już dziś? Sięgnij po iX1. Potrzebujesz czegoś pomiędzy? Hybrydy plug-in są dla Ciebie. Każda wersja ma swoje zalety. Najważniejsze, by samochód odpowiadał Twoim potrzebom. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanał i napisać komentarz. Do zobaczenia w kolejnym filmie.